Witam, ja jestem katafrakt sto dwadzieścia dwa, a to jest trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Duke Nukem Manhattan Project, a jest ze mną...
Bądź przystojny, cześć.
No, to kontynuujemy naszą rozgrywkę.
Tą arcyciekawą grę.
No.
Hmm, another white meat.
Jest ona pełna
Pełna bugów, lagów i ogólnie
Moje mięso jeszcze też.
amerykańska gra Statuy Wolności.
I think you need some downtime.
Ale
You're beautiful when you're dying.
<laughs> Walę sukę. No i ktoś mnie jebnął.
może byś zmienił no już na ten easy, bo tak no na hardzie to same jakieś...
Hmm, so there is life after death.
Nie, ja gram na normalu, synu.
A, za cienko.
Wiesz, ile ja w tą grę nie grałem? Nie, <laughs> jeden dzień.
Co ty pierdolisz?
Nie, no na serio, jak ja nie grałem... Długo, długo nie grałem.
A kurwa, ej, ja jeszcze będę <laughs> kręcił no, no Left four Dead na dwójkę.
No, Sikila Foko, zaraz on przyniósł laptopa, no nie? I zagramy. I on wrzuci swoją ruską grę, wiecie?
Clean up on aisle four.
A telefon mu dzwoni, wiecie o tym. Nie odbieraj.
Siema mama.
Nie.
Czekaj, ja byłem u babci.
O, walnę świnię.
You'd think they'd learn.
Sobie na miesiąc już.
Dobra.
No.
Także więc. Je, zabiłem go! Hurra!
On ma na imię Sebastian.
Aha, a ty Dawid i co?
Jesteśmy zajebiści, oni nie.
No to.
A Szyman się ma na, na imię Wiktor.
<laughs> A paruszek kropka p l Mateusz.
I się cały czas jąka. Stary, zostaw to.
O, ja nie włączyłem stopera znowu. To doliczymy z dwie minuty.
Doliczymy sobie.
O, suka!
No.
A ci się balony bolą.
Babes, bullets, bombs.
Ładna ma decha.
<laughs> Decha.
Damn, I love this job.
Decha. Ta, głupi jesteś, byś chciał taką, no nie?
Nie.
No ty brzydki jesteś.
Jest ma sto procent plastiku na ryj.
sto procent plastiku. Ty to jak coś walniesz, to gulie...
sto procent równa się sto gram.
Guliego zrywać, jak coś walniesz. Guli sexy.
Siema no.
I am sexy and I know it. Dziki bonzo.
Też może będę nagrywał tą grę. Może przez wielkie my.
<laughs> Ale przecież to leszcz. Jesteś leszczem, wiesz o tym. Nie możesz nagrywać, nie masz moich praw autorskich, leszczu.
Ale mam kurwa twoją płytę.
Clean up on aisle four.
A i tak brzydki jest.
That's gonna leave a mark. You are the missing link. Goodbye.
Dlaczego my się wyzywamy?
Bo jesteśmy pojebani. Chyba, no i tak
Całkiem możliwe, sądząc po tobie.
i po to. A jak ci ten Biggie Bonzo wypycha?
Weź ty umyj zęby, bo ci frytkami rypie.
Gotta find the exit now.
A, mam klucz i do następnej rundy, suki. Normalnie. Jestem Sikila Foko, nie wiesz o tym, kurwa. <laughs> Prawie przez ciebie spadłem. Patrz. Jakie mam kontakty.
Kim?
Z guli. Tak a propos do guli, to nas pod, nasz podwórkowy macho. Jakby ktoś nie...
Ma dziewiętnaście lat, a my mamy po piętnaście, kurwa, i wygląda jak pedofil przy nas.
No.
I on ma...
No.
On ma downa, nie? Tak,
Ale gul jest spoko.
Bo by wam najebał lewą ręką.
<laughs> Nie no, nie wyzywaj, bo będą mnie hejtować.
To zadzwonimy po Guliego. Niech sobie hejtuje, bo na taki gej to kurwa, który była tak sobie hejtuje.
E, na serio, hejtowanie jest głupie.
No bo robią to dobre.
Dzieci, które nie doceniają starych gier.
Dzieci, które na to nie wiedzą.
Co, co to jest gra?
I hate pigs.
Uuu, ale kamper.
A mnie wybija. O, Sikila Foko.
Uuu.
I tak, drodzy państwo, jest...
Kończymy ten odcinek.
Głupia jesteś.
Nie, to ile już nagrywamy?
No, pięć minut. <laughs>
trzy, piętnaście.
Ty głupi ja jesteś. Przecież jeszcze w tamtym odcinku nagrywaliśmy z pięć minut. <laughs> Ten co chciał. Zaczynamy trzecią rundę.
Jeszcze do akcji.
A chyba ci babcia zmieni.
No tak. To jesteś chyba gej.
A no ta. Jeśli chcecie poczytać co o Duke'u, wejdźcie sobie na Wikipedię.
Przeczytajcie encyklopedię.
<laughs>
A tą grę chyba każdy weteran.
Każde dziecko, które urodziło się w latach osiemdziesiątych. <laughs>
Wtedy to komputerów nie było.
No tak. Steve Jobs miał.
A Steve Jura.
Ale zajebisty.
I hate pigs.
Gdyby nie on, komputerów by nie było.
Ty.
Na serio, no, tak było to zajebiste.
This'll be a barrel of laughs. Squeal like a pig. Looks like I'm on candid camera. It's clobbering time.
O, to jestem dalej, bo moja starsza tu weszła, nie wiem po co. On tam coś teraz do mnie pitoli, nie wiem co.
Weź mnie kurwa ścięcie mogli zrobić.
Ty głupia jesteś. Brzydo. Patiuk, jakiś jump.
No kurwa nie mogę się wrócić.
Kurde, jak u nas z naszego bloku wyskakał.
Rest in pieces.
I to mnie właśnie uratowało. A to bym sobie też takiego jumpa zrobił, jakbym na sterydach jechał.
Making bacon.
Ja to kurwa bez stery.
Ta, chyba cię babcia zmieni. Ale dostał buta na ryj. Dostał buta na ryja. A tu jest dziweczka, Japonka.
Squeal like a pig.
<laughs> Patrzcie. A nie, Murzyna, C J.
Ale decha.
Dance for me, baby.
Nie, to jest C J, kurde, C J stara. <laughs>
Nawet taki co gadasz.
C J, mama. Czemu mi C J wyzywa?
Jesteś swoją. Tam masz znajdźki.
Z Nike? Wiem. Że jestem zajebisty.
Czekamy na jej tak.
Zajebisty. A tu zaraz będę miał taki zajebisty, kurwa, pistolet, że wam, kurwa, kapcie spadną.
I już kurwa spadły.
No.
O kurwa, coś mi się zdaje, że niedługo będziemy kończyć.
Głupia jesteś. <laughs> Żartuję. Nie no, przejdziemy tą rundę chyba.
Ale za długo, no nie wiem, co.
Chyba głupi jest.
Life is like a box of ammo.
Mamy broń Modiego.
Oje, mamy broń. Zobaczcie na tą broń, patrzcie.
I hate pigs.
Zrobi z świni kotleta.
Zielonego.
Jak z Dawida. <laughs>
Rest in pieces.
Małego Bartka.
Oje, kawałek placka.
Smile, please, smile.
O, C J.
Gotta find the exit now.
U, masz klucz, możemy kończyć.
Chyba głupi jesteś.
Wiedziałem.
Billie Jean. Zrób, zrób Michaela Jacksona.
O kurwa, co to było?
No,
<laughs>
It's a good day to die.
się przyjechał.
Dobra, to my już takim oto...
Zajebistym zakończeniem.
No, kończymy odcinek. Zapraszam was na czwarty.
Żegna was.
Katafrakt sto dwadzieścia dwa i...
Multi trzysta osiem.
Oh.